Witajcie. Dzisiaj chciałbym Was zachęcić do zapoznania się z książkami z cyklu Nazywam się. Jest to cykl książek przedstawiających najbardziej znane osobistości na całym świecie. Wielu autorów tej serii podejmuje się przedstawienia popularnych osób, które w jakiś sposób zaistniały na świecie za swojego życia. W książkach autor często używa pierwszoosobowej formy narracji. Dzięki serii Nazywam się można poznać ciekawostki z życia takich osób jak William Shakespeare, Pablo Picasso, Fryderyk Chopin, Maria Skłodowska-Curie, Mahatma Gandhi, Antoine de Saint-Exupéry, Vincent van Gogh, Jan Paweł II, Matka Teresa z Kalkuty, Mikołaj Kopernik, czy też Leonardo da Vinci. Można się też dowiedzieć, skąd ci wybitni ludzie czerpali inspiracje, co ich natknęło, kiedy tworzyli przełomowe twórczości, czy też dokonywali niezwykłych badań, które raz na zawsze zmieniły ludzkość. Seria Nazywam się to także spojrzenie na codzienne życie osób, które są kojarzone z wielkimi czynami. To szansa, by dowiedzieć się, jacy byli prywatnie, jakie mieli zmartwienia, a przede wszystkim, co ich ukierunkowało na tą drogę, którą znamy dzisiaj. Zapraszam do biblioteki. Wszystkie książki z tej serii na Was czekają. Do zobaczenia.